Pokolenie urodzone i wychowane w PRL-u w większości ma takie zdanie na temat Jugosławii, że był to raj na ziemi. Czy to faktycznie był raj na ziemi, czy tak nie do końca? No i przede wszystkim, skąd wziął się taki pomysł, żeby tak różne nacje, tak różne języki, religie połączyć w jeden organizm państwowy? Jak udało się po tylu latach walk i burzliwej historii jednemu człowiekowi stanąć na czele kraju, nazwać go Jugosławią i rządzić niepodzielnie? Trwałego pokoju nie da się zbudować na wyparciu i na próbie wymazania krzywd. Więc czy ten projekt, absolutnie szalony projekt, miał szansę zadziałać? Z jednej strony oszczędzano amunicję, z drugiej strony mówi się o tym, że noże, sierpy, liny są cichsze niż wystrzały.